Siemka widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grali w CS-a, ale na początku powiem tak, że jeśli boicie się, nie wiem, krwi czy takich rzeczy, to lepiej nie oglądajcie tego odcinka. To wtedy to nie jest dla was. A jak ktoś się nie boi takich rzeczy, to zapraszamy do oglądania. Więc łączymy się z serwerem uproszczony, gramy sobie, bo czemu nie? I widzowie, jeśli wam się spodoba, to zostawcie lajka i suba, jak nie...
CT.
Co? Więc...
Dawajcie do antyterrorystów.
Dobra, lecimy.
Dobra.
Idziemy do Tero.
To w końcu do terro czy antyterro?
Ja idę do tego, co... Ja idę do tego, co Dawidox.
W ogóle widzowie zapomniałem powiedzieć.
Dawidox idzie do tego.
Zapomniałem powiedzieć, że z nami jest oczywiście Kseno,
Elo.
Dawidox
Hello.
i Szwagier, czyli Jurek.
Weź ktoś idź rampą.
On nie umie mówić jeszcze jak coś, więc wiecie, no.
Nie, drużyna terrorystów jest pełna!
Upośledzenie.
Skam! Dobra, idę grać ze szwagrem, niestety, z tym nubem.
No niestety.
Może? No ja chcę, żeby tam było 10 graczy. A i widzowie, zapomniałem wspomnieć o tym, że tu jest pełno Rusków. Pełno Rusków. No dlaczego?
Zapomniałem, że...
Dlaczego w tych antyterrorystach jest 9, a tam jest 10, jak wy jesteście? No ale to jest, po prostu to jest scam. O. Widzowie, przełączmy się. No. Więc widzowie, leci. 3400.
Co się ja nie... Ej, przerzuciło mnie.
<laughs>
Przynajmniej mam kasę.
Idziemy tu pałacem. Palac.
Dzięki za info.
Co to za...
Ale on nie jest z naszej. A nie! A.
Cicho, czy Krystal nie możesz mówić takich info.
Fajny pala.
Nie, słabe.
Nie mogę mówić takich info? Okej. Skoro nie mogę mówić takich info, to...
Tak, informacja.
Ej, co jest?
Zaraz ktoś mnie zabije.
Gówno to flash ten witał.
Muszę wam dawać info. Dawid, muszę ci dać info. Dobra. Ile Marcel ma HP?
A, ładnie, dobra.
Jak ja was obserwuję.
Zabity. A, ktoś mnie zabił!
81.
Jakiś Rusek. Co?
Adaś nie żyje.
A, ja zabił mnie. -1.
Marcel ma tyle samo, całą ochronę i 81 hypy.
Easy.
Ale wiesz, że każdy z waszego teamu zdech, więc nie wiem, co ty to mówisz.
Ile Kseno? 251 obrażeń granatami. Uro.
Co jest? O kurde. Ty to tamten najdzik oddał. Serio.
Jak to zaatakowało z czterech graczy, w tym mnie. XD Dzikus gra w CS-a.
Dzikus GTA. GTA.
Znaczy w GTA.
Nieważne. Nie no, dlaczego ludzie siebie atakują? No ci ludzie to naprawdę są głupi. Nie no, ktoś znowu rzucił. Aaaa! Palę się! Nie no, żartuję. Nie palę się. No. Pomocy, pomocy, pomocy. Skąd mam 49 HP? O nie, nie.
Co jest?
Co jest?
Przez smoga w heada. Jak będziesz miał cały biały ekran, to znaczy, że flash jest.
No wiem o tym. Haha.
No jak?
No mołotówka leci.
Jezu, Julek, ale ty słaby jesteś.
No nie no! Kubek i Rusek. No, Kubek i Rusek. Widzowie, musimy zabić Kubka i Ruska.
Kubek i rusek, kubek i rusek, kubek i rusek, no.
Kseno, zabij tego walonego Kubka i Ruska.
Ja myślę.
No jeszcze z mojej SG! SG 553 korzysta mojego. Co to ma znaczyć?
Ej, oni... Ej, Dawid.
Ale my go raszujemy.
<laughs> Ktoś cię zabił.
Ej, wasz też umie tego bunny hopa. Ten Sajot.
Ej, co jest? Bez kitu. Ej, ten typek to cheater.
Dobra, no i co?
No i czemu? To jest nie fair, oni mają cheatera.
No i czemu to jest nie fair, mam cheatera?
Karabin. No i bierzemy takie coś o.
Jaką bronią grasz, Adaś? A fajno, fajno.
Akaczem, akaczem. A, okej.
Po co? No, specjalnie powiedziałem fajno, żeby, wiesz. Jak tam Dawid, fajny palak.
Nie.
Dobra, nejdzik, pyk. Ole wyrwał. Ty, tam ten typek to serio
Tam są ludzie.
No.
cheater.
No mówię. Byliście na pałacu, czy nie? Byliście tak często na
Nie!
Kurde!
pałacu.
Kseno!
Ale zabijemy jednak.
Okej.
No, mi też nie tak źle idzie, 3 kila. A masz ten 6 XD?
Dobra, lecimy. Gdzie są ludzie? Gdzie są...
Ty spójrzcie na mój ping!
Widzowie!
To jest 29.
Komuś tu ping pong skoczył.
No właśnie nie!
Ej, ty masz teraz mniej pingu niż ja.
Właśnie nie! No, ty.
Ale ten typek to cheater totalny.
Naprawdę?
Ten sojot.
Ale tak serio, no.
Nie, no XD. Dobra, gramy akaczem. Żartowałem.
Dzięki, Adaś.
Żartowałem, nie gram akaczem.
A ja od razu mówię. Gram z Famasem.
Widzowie! Wcale nie gram akaczem. Gram czymś innym, ale nie powiem czym, bo nie gram tym akaczem. Kupiłem coś innego.
Ej, u nas dwóch mają ławka.
Awka?
Nie ma się czym chwalić tak szczerze.
To dobrze, że u ciebie mają awka.
Kurde, jak mnie zraszowali, ale pewnie znowu będę miał, że za najwięcej HP granatami.
No to są ruski walone, dwóch rusków. Widzowie, lepiej uważajcie na takich rusków.
No, skąd?
Jeden jest bombsite, jeden jest bombsite, ale...
Bonsai?
Adam, Adam, Adam.
Niestety nie wiem, co to znaczy, ale już tak.
Jeden ticket, ticket.
Zabij go, bo czemu nie? Dobra.
Ale się wcelował tamten na lepiej.
Ej, Adaś, a czym ty grasz tak tym akatem takim?
A!
Dawaj go daj, dobrze!
Dobrze. Zabiłem go. Udało się. Nie, bombę postawić. O, dobrze!
Ej, to jest takie stricte granie z ludźmi z Prime'em.
Wygrali.
Ej, bo jak znam gra... A nie, dobra. A nie, bo oni nie mają Prime'a, dobra.
A wyszedł tamten cheater.
Dobra, widzowie, kupujemy coś fajnego. Nie powiem co, ale coś na pewno.
Co?
Pyk, pyk, pyk.
Ja chyba odstawię Digla, tak szczerze.
Ja powiem to Krystal.
Naprawdę.
O, no właśnie, pamiętasz, jak wtedy graliśmy? Ustaw lepiej tego digla.
No.
O nie.
Jahata.
Widzowie, lecimy.
Jahata, wiosna.
Kseno zaatakował członka drużyny, swojego kolegę z drużyny, choć to nie jest kolega.
O kurde, jak wyrwałem!
No nie, no nie, no Rusek mnie zabił.
No!
Widzowie!
Ojej, ale kubek poległ.
Pyk.
No.
Widzowie, pamiętajcie, że każdy gracz to Rusek. Nieważne, czy to jest Rusek, czy kto.
Ej, też jesteś graczem.
To jest Rusek. No i mówię coś.
Ale oprócz naszej trójki.
Oczywiście, oprócz naszej trójki, czy tam czwórki. Oprócz naszej czwórki to my nie Ruski.
Czyli mnie, Krystala i Kubka.
No. A Julek to Rusek.
Tymczasem Julek, priwiet.
Nie, Julek to jest ten, Chińczyk. Tam.
Gdzie wasi kampią na B?
Jezu, typa ma za swoimi plecami. A jednak nie. Czy Doget zabije?
Ale wasi coś nie ogarniają.
Ojejku. Nasi, spójrz na wynik Bambiku.
Właśnie, pamiętam.
Ej, a bo wy już tak dołączyliście w tej rundy.
Tak, bo my już tak dołączyliśmy. Wiesz, że było 3-2 chyba.
Nie.
Tak, jak dołączyliśmy. Mi się tak wydaje.
Nie. Sprawdzi się po prostu później tyle.
No więc tutaj będziesz musiał przybliżenie Krystian zrobić. Jezu, czas! Ty, co ty robisz?
No typie, typie.
O, jest tu.
O mój Boże.
O mój, ale dostał szoka.
Ja.
Co on ukradł? Dobra, widzowie.
Shut up, nigga.
Zostałem okradziony, albo ktoś tam został okradziony, ale nieważne. No, oni się znowu biją.
Ale i tak sobie nic nie zadaję.
Shut up, nigga, Rosja.
<laughs> Nygarus.
Zaatakowałem kolegę z drużyny. Dlaczego?
Priwieta.
Cicho być.
O fiulek coś mówi, ale nie wie, co to znaczy.
Nie, widzowie, zaraz!
O kurno, co to za nade był?
Co to ma znaczyć? Nie!
A!
Widzowie! Widzowie, my chyba nie damy rady. Nie!
Au!
O, tu jestem. A jak mnie te flesze wkurzają. Sorka. Sorka za to mam... No typie, no masz mi powiedzieć, dlaczego wy wszyscy rzucacie granaty dymne i wszystko.
Ale biało, Marcel, miałeś teraz, o Boże.
Nie no.
Już mnie to zabolało.
Zaatakowałem kolegę z drużyny. No typie!
O, ale człowiek dostał.
No flesza rzucił mi! Pod nogami! Jakiś.
Taki jest urok fleszy właśnie. To nie zrobisz pewnie i tak za...
Nasza trzeci nocy w CS-a i dostałeś 3 flesze pod rząd.
No właśnie.
Pamiętasz, jak my wtedy graliśmy tego Turka i takim rzucaliśmy wszystkich?
No.
No wygrali, dlaczego oni wygrali? To jest niesprawiedliwe.
6-6, trzeba ich zniszczyć.
Trzeba ich
No, musimy was
Dobra, nie ma za.
zniszczyć.
zniszczyć. Ej, i tak nas jest mniej sad, a nie.
Na to idziemy. Napisałem. Idziemy teraz tamtędy, okej?
Oba.
Go B, okej.
Nie, tak ci się tylko wydaje, wiesz?
Ej, rzuciłem se flesza XD.
A no to idę na rampę.
Teraz tędy.
To idź na A. Nie!
Ktoś, kto chce, to może wychylić sobie. Chciałem coś powiedzieć, ale zapomniałem, że nie mogę. Tak to bym to powiedział, ale teraz tak średnio.
Widzowie, idziemy, idziemy. Co się dzieje? Co się dzieje? Nie, zabili mnie! Kto mnie zabił? Skąd on?
Ty, plecy zrobili!
Plecy.
No!
Nie!
Ale kiera.
Nie!
Ale kiera.
Ajajaj.
Ale kiera! U mnie tak 1 HP masz. Obyś zdechł od Nejda. Ty, co ten typek obok naszego spawna, jak się idzie na A przy rampie, co ten typek zrobił? <laughs> Jakie jego ciałko leży?
Wcale to on mnie nie zabił, to nie tak.
Zobacz.
On mnie też zabił, bo niby został na awku i nagle se AWP mnie zabił.
Spam terrorist. Spam terrorist.
Jezu, co to było?
Ale oni cię nie słyszą.
Idiot.
Widzowie, pamiętajcie, żeby nigdy nie gadać, że jest Ruskami.
Może na czas wygramy?
Nie można, tak to jest zakazane, nie gadać. Nie
A bo ten
Ale...
gadajcie z Ruskami.
cheater sobie przyszedł do nich, dlatego wy tak wygrywacie. To wszystko wie.
Co, u nas chcą go wywalić.
No to wywalajcie.
Nie.
No to cię zgłoszę za to, zgłoszę cię za to, że nie zgłaszasz cheaterów.
Nie no, sam go... To cię dałem na tylko 4 debili dało przeciw. Było 5 za i 4 przeciw.
Hopsa, sa. No, rozwali ten
Dobra, idziemy rampę, Adaś. Adam, Adaś. Idziemy rampą.
Łom, łom, łom. Nie tam iść. Oj, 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 oj. To? Nie! Skąd? Co to? Nie no, zabili mnie z pleców!
Aha.
Co bierzesz? No, ja nie mogę.
Bez sensu jest ten cheater.
Właśnie.
Zaraz po tym meczu wychodzimy i szukamy nowego, bo ten nie da się grać z cheaterem.
No właśnie, widzowie, pamiętajcie, jak widzicie cheatera, to nie gracie i wychodzicie po prostu i tyle.
Dobra, wychodzimy. Zaproś, zaproś.
No, to nie ma sensu.
Zobaczę ile PD tylko.
Dobra, widzowie.
Ale wiesz, że PD tak czy siak się dodało.
Pyk, dawaj, dobra.
Ja zaraz skrzynkę będę miał.
Dobra, widzowie, lecimy na kolejny mecz.
Ja też.
Dobra, widzowie, lecimy z kolejnym uproszczonym.
O, new.
No ja nie chcę nie ukradł.
Tutaj chodźmy do CT, tu ma łatwiej CT.
Czyli anty? Anty?
Jezu, ale się czuję.
No i znowu tu gra ten hacker.
Nie.
O, dobra, teraz jesteśmy wszyscy w jednym teamie, więc jest git.
Jestem Terro.
My jako jedyni mamy Prima, Dawid.
Hihiha. 10 do skilla.
Jestem Terro.
Ale wiesz, że to, że masz Prima, to nie znaczy, że jesteś koks. Spójrz na siebie.
Cicho, dla mnie to jest plus 10 do skilla.
Nie. Widzowie, pamiętajcie, że ten dziwny Prime nic nie znaczy.
Dobra, leży jeden.
Znaczy twoją rangę.
Znaczy to, że możesz sobie grać i zarabiać hajs na tym.
No.
Aha.
Zabili szwagra.
W sensie jak zarabiać hajs?
Jezu, no.
Chodź, wbijaj tu, wbijaj.
W sensie...
Nie! Help me! O Jezu. Ej, bo w sensie, że wbijasz PD,
No nie, no nie potrafię grać tym!
że wbijasz PD sobie i za następny na przykład poziom, jak ja mam ten sierżant, nie? A Dawid ma kapral na przykład, jak się wbija, to dostaje się skrzynkę i jakieś graffiti, albo jakieś,
No.
Nie, tylko wy to macie Prima.
albo się jakieś. No tak, tylko my mamy.
To może ta.
Ale w sensie o to mi chodzi, że
Bo nie jest dobrze.
Tu typ ma Prima.
tam nic skilla to nie daje.
Nie ma.
Kto niby? Jaki nick?
Widzowie, pamiętajcie, że ten Prime dużo kosztuje.
Czekaj, ja ci powiem, zaraz, zaraz.
Kosztuje całe 61 zł i 95.
Tylko go znajdę, bo sobie przełożyłem.
Cicho! Bądź! Widzowie, pamiętajcie, że Julek jest bardzo głupi i głośny. I cały czas tylko gada i gada i gada o tych swoich głupotach, więc nie słuchajcie go.
Nie wiem już, który tam.
No i znowu jest ten jakiś princess.
A bo my dołączyliśmy na ten sam serwer.
No.
Tylko z innymi, na inną mapę po prostu.
Aha.
5-7 kupiłem i z klikiem.
Ja tam Deagle.
Ja wielki mówi.
Ale ja Digla odstawiam.
No to odstaw tego Deagla, bo ty to nawet trafić nie umiesz.
No.
Dlatego gram w tym 5-7.
Oj, oj, oj. Prawie dead.
Nie no. Widzowie zabili mnie od pleców! Co to ma oznaczyć? No, typie. Nie mogę.
O, ja nie mogę.
Gdzie?
A bo to cheater, to się nie dzieje. Wcale nie naprowadza, wcale nie ma wallhacka, nie, nie, wcale, że nie. Oj, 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 nie, wcale. Mm.
Co jest?
Wcale nie
Pleców nie wzięli, ale ogólnie to git mi poszło. Nie no, żartuję, gównem jestem.
Widzowie, te mecze w ogóle...
wyjdę.
Dobra, powracam do Digla, próbuję.
A może ten...
Widzowie, te mecze w ogóle sensu nie mają, ponieważ...
Ja nie mogę. Proszę, odstaw tego Deagla.
Mam do niego skina, więc trzeba wykorzystać, aż się zdrapię cały.
Ale wiesz, że twój power do Deagla skończył się jakieś 2 lata temu.
No to ja skina nie położę. Power to na dole.
Ta power to ty masz, gdy idziesz na kibel po ostrym kepsie.
Ja...
<laughs>
Widzowie... No zabili mnie od pleców!
Wbijają wam od garażu.
Ty. No i od pleców.
No!
Nie?
Trzeba obstawić garaż.
Ktoś będą mnie diglem.
Obstawiamy całe A. Z każdej strony obstawiamy.
Dobra.
Stacket A. Ej.
No, stakujemy A teraz, stakujemy A.
Ej, będę grał za zła steka.
Kupcie największe gówno, jakie możecie i grajcie.
Spadłem, ale...
No nie, już lagi mam.
Obstawiam cały garaż.
Dobra, zginąłem.
Tak, lagi, lagi.
Widzowie, ja mógłbym nawet zrobić challenge, że ginę w jak
No lagi mam.
No i widzicie, jak nas zjeżdżają oni, no ci.
najszybszym tempie. Widzowie, lecimy dalej.
Niedozwolone zakłady tu lecą.
Raszuję B i tu.
Jak on tak szybko tutaj ten typek był?
Ślepa huta? Widzowie, zabiłem kogoś, będąc oślepiony przez granat błyskowo-hukowy.
No i oni już podstawiają tą bombę, no i...
Nieźle. Ale i tak nic nie zrobiłem.
Aha!
A czy B?
A, B, C, D, E, F, G.
Wjeżdżają na B. Czy tu i tu wjeżdżają, no. Z góry są.
No.
Nie.
Idzie na naszą wieżę.
No skąd?
Zjechał od pleców. Plec. Od plec.
Im namierza to przez ściany was, od podłogi XD typ spadł. No i jak to przeżył dziad?
Jak ja mam takie lagi, no?
Dawaj. No. Na XD.
Zabił mnie jakiś
A, że ja miałem ci dać 21 na Dawida.
No!
gość.
Jak? Jak? No jakie namierzają?
Widzowie, ja myślę, w sumie ta gra nie ma sensu za bardzo, jak tu są cheaterzy. Właściwie dołączyliśmy do tamtego takiego samego serwera. Dajcie znać, czy ten odcinek wam się podobał i czy może chcecie kolejny. To napiszcie, czy no chcecie kolejny. Ja myślę, że chyba można byłoby kończyć. Ja myślę, że można byłoby kończyć ten odcinek. Jeśli wam się podobał, to zostawcie lajka i suba. I się żegnamy. Bajo!
Bają.